Tak.
Siema, jestem Marek, dzisiaj wraz z moim pieskiem znajdujemy się właśnie pod adresem, pod którym mieszka szofer. Sprawdzimy, jaki on ma telefon. Jeżeli posiada odpowiednio mocno zniszczony bądź też stary telefon, to dzisiaj dostanie ode mnie zupełnie nowiutkiego iPhone'a jedenaście, a stary telefon po prostu mu zniszczymy. Także dzisiaj na tym filmie będziecie mieli reakcję na to, jak niszczymy szoferowi telefon, który w sumie jest dla niego bardzo ważny, bo dla każdego jest ważny telefon, na nim trzymamy swoje prywatne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Oraz zobaczycie reakcję szofera na to, jak dostanie ode mnie zupełnie nowego iPhone'a jedenaście o wartości, uwaga, pięć tysięcy złotych. Tak więc na tym filmie będzie działo się bardzo, ale to bardzo dużo. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole i wtedy dołączycie do grona prawie trzech milionów osób, które już subskrybują kanał. Zapraszam was również na kamcruz kropka com, gdzie właśnie była nowa dostawa, także każdy znajdzie coś dla siebie. Wcześniej nie było rozmiarów, ale teraz już są, ponieważ była dostawa. Zapraszam do oglądania, idziemy do szofera sprawdzić, jaki ma telefon. Gdzie ma telefon schowany?
Tu.
A już miałem dzwonić. Dobra, co to jest? Samsung, tak? Dobra, wstał przez przypadek. Nic, nic. Co?
O.
Daj mi telefon.
Jaki telefon?
Dobra, uciekamy stąd. Tak więc okazało się, że szofer ma odpowiednio stary telefon, zatem idziemy do sklepu. Wartość tego Samsunga wyceniam na trzysta czterysta złotych maksymalnie, a teraz dostanie telefon za pięć tysięcy. Zapraszam. Można iPhone'a jedenaście poprosić? W sensie, żeby kupić.
A, jak najbardziej.
Jaki kolor?
Czarne, uniwersalne chyba.
Ja wziął czerwony.
Czerwone?
No.
No dobra.
Czerwony?
Czerwony. A nie świecący z tyłu?
Mm, tak jak tam zostawiamy.
Czyli świecący.
Mhm. Jaka pojemność ma jeszcze być?
sześćdziesiąt cztery. Nie będziemy inwestować dużej ilości pieniędzy, weźmiemy najtańszą wersję sześćdziesiąt cztery giga, ale ważne jest to, że to jest iPhone jedenaście.
No, szoferek. Myślisz, że się ucieszy?
No ja myślę, że, że całkiem elegancko wygląda ten telefon. A słuchawki to ma w środku?
Tak, ale przewodowe, nie? AirPodsów niestety nie dają.
No, czterdzieści pięć procent leci na
O!
Tak, bo masz, masz sygnaturę Product Red z
Reddit.
O, to ekstra.
tyłu.
Nie, nie dość, że jest fajne, to jeszcze ze zysku, tak?
czterdzieści procent, czterdzieści procent idzie na fundację zysku, tak, no idzie na fundację Red, która walczy z H I V i z AIDS, nie?
Super. Ekstra, ekstra. Tak więc kupiliśmy nowiutkiego iPhone'a jedenaście. Jak widać, mamy dwa aparaty i co dodatkowo dowiedziałem się, że te telefony są stworzone, żeby pomagać, ponieważ czterdzieści pięć procent zysku, które otrzymuje Apple z tego telefonu, idzie na fundację. Także nawet nie wiedziałem, ale dowiedziałem się. Powinni to bardziej promować, to by ludzie częściej kupowali czerwone rzeczy. Ile to nas kosztowało? pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale jestem zadowolony.
O ja.
Może dlatego, że jest taka cena, żeby po prostu nic nie stracili i żeby oddali na te cele charytatywne. Przyjechaliśmy specjalnie do Niemiec, a to dlatego, że plan na to wszystko jest taki, że kupimy rakietę, taką fajerwerkę strzelającą, przykleimy do niej telefon i wysadzimy telefon szofera w kosmos. Specjalnie po fajerwerki przyjechaliśmy do Niemców, jak widzicie, tablice rejestracyjne, bo po prostu w Polsce nie ma fajerwerek, nie wiem dlaczego. Musieliśmy specjalnie przebyć dwugodzinną trasę, żeby tutaj trafić.
Lecimy.
Zakamerowywujesz już?
Tak, panie Kruszwil.
Także jesteśmy po zakupach, jak widać kupiliśmy bazoka. Leci na sto osiemdziesiąt metrów, czyli jakby to powiedzieć, z telefonu już nic nie zostanie. Poleci w powietrze sto osiemdziesiąt metrów.
Panie Kruszwil.
Wiesz, ile to jest sto osiemdziesiąt metrów? To jest, to jest tam wysoko, aż do chmury. Ale nie bójcie się, to jest sto procent bezpieczne.
Mają oczywiście atest, z tego co tutaj widać. Wszystko jest ok. Jedynie telefon zostanie uszkodzony, ale oczywiście...
Ale to tutaj gdzieś w Niemczech będziemy tym strzelać, prawda?
Gdzie w Niemczech?
No w Niemczech.
Przed domem. Dobra. Masz klucze do swojego samochodu?
No nie.
Weź jeszcze to, bo ja nie chcę trzymać takich ładunków u siebie.
No nie, znowu. A mogę teraz Jaguara?
Znowu, znowu. W żadnym wypadku.
<sighs> Masakra.
Także w pierwszej kolejności musimy załatwić karzełka. Nie no, nie sięgnę za niskim jest. Karzełek! Chodź przed dom. Jesteś tam? Karzełek? A ile nas nie było? Kilka dobrych godzin.
Wstał.
Przynieś mi tu karzełka. Szybko. Może być przez okno, no chodź tu szybko, nie pytaj się. No, jest karzełek. Słuchaj.
Co?
Jest akcja dla ciebie, nie? Musisz załatwić telefon szofera.
A czemu, po co?
Bo wystrzelimy go dzisiaj w kosmos.
Telefon jego?
Mhm, ty będziesz odpalał.
Co, film z tego?
No. I ten telefon cały się rozpadnie, tylko nic mu nie mów.
Dobra.
Załatw telefon i przyjdź tutaj. I się ubierz. Bo ty będziesz odpalał petardę.
A to buty mam zakładać? Jedziemy gdzieś?
Tak, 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 ubierz się normalnie. No więc to będzie wyglądało tak, że karzełek będzie sobie stał na środku drogi, będzie miał petardę, do petardy przyczepiony telefon i jak szofer podejdzie na odpowiednią odległość, to wtedy leci w kosmos. Czekamy.
Tylko w kieszeni.
Ciężko. Co taki staw zrobił?
Ja mam pomysł, panie Kruszwil, ja...
No to chyba olejnik.
To zrealizuj tego.
To sprząta.
Ja mam pomysł, ja ogarnę.
To zrealizuj go.
Gdzie jechać?
No jedź tam na pole. Ale ogólnie okazało się, że Jaguar nie jest dostępny. Nie ma Jaguara. Jest z nami operator, jest z nami szofer, jest z nami karzełek.
Jestem ja.
Nagrać cię, czy co?
Ja sam siebie nagrywam.
Sam siebie nagrywasz?
Jestem samowystarczalny.
On umie jeździć? Ło, uważaj.
Nie, nie umiem.
Dobra, gdzie jest ten? Pola.
Ty ten, wyjdź. Operator. Ty też, karzełek. A my sobie zaczniemy odcinek.
Tutaj chcesz?
Szoferek! Nagrywamy!
Nagrywamy.
Siema, jestem Marek. W dzisiejszym odcinku kupiliśmy samochód, który polega na tym, że samochód jeździ.
Jeździ, haha.
I będziemy dzisiaj tym samochodem driftować. Jak widać, przygotowaliśmy sobie bezpieczny teren do driftowania. Tak więc wszystko uda się bez najmniejszego problemu. Szofer, siadaj.
Co się stało?
Nic się nie stało.
Halo?
Po prostu ja cię muszę otworzyć.
Lecimy!
Jedziemy! Ale lecimy sobie, ja cię kręcę, ja nie mogę, ja nie wierzę.
Troszkę się boję.
Póki co się rozkręcamy, ale lecimy! No i ogólnie trzeba tam wyjechać, nie? I jakiś pokaz fajerwerków robią normalnie.
No nie wiem, ale chyba coś nieudolnie.
Uciekamy stąd?
Uciekamy?
Czy wychodzimy?
No nie wiem, jak chcesz. W sumie fajny obraz mamy na fajerwerki, tylko żeby w nas nie walnął. O, wołałem nas.
Co wy robicie?
Trochę za późno na puszczanie fajerwerków, co?
Tam szofer jest twój telefon!
Co?
Przypięty.
Bez kitu, oddawaj! Nie no, masz mój telefon, oddawaj! No ja, no nie no!
Patrz, twój telefon leci teraz w kosmos.
Ja ale on tu spadnie! On tu spadnie!
Ty, no ale z telefonu to chyba nie ma co...
Leci kawałek!
Gdzie leci?
Tam!
Ej, ale nie przemyśleliście tego, bo to mogło spaść na głowę. Ej, poza tym... Nie no, wciula mnie robisz, dawaj mi mój telefon.
Nie, nie ma.
Co się śmiejesz?
Pamiętasz, jak dawałeś do kręcenia, stary?
No pamiętam.
No. A wyciągnął coś z niego kartę? Karta chyba wyciągnięta.
No nie.
A mieliśmy wyciągnąć?
No nie.
To była trapa.
Trapa?
No.
No tak, no to pokaż mi. Dajcie mi mój!
Ale twojego nie ma.
No a gdzie jest?
W samochodzie.
No to chodźmy do auta. Kurde, ja dziewczynie muszę odpisać. Jak jej nie odpiszę w ciągu pół godziny, no, to mnie zabije.
A miałeś w tym telefonie kartę? A co, zły jesteś, serio?
Mam nadzieję, że to atrapa.
Mogę ci oddać za niego, ile on kosztował?
No nie kosztował dużo.
No to ile?
Ja nie jestem wkurzony.
Czemu nie?
To tylko telefon, no. Jak mi od... Znaczy...
A co jak się nie znajdzie?
Się wkurzę jedynie o to, że nie odpiszę Malwinie.
A Malwina? Będzie zła?
To z kompa odpiszesz.
Co?
Z kompa odpiszesz.
No właśnie. Zalogujesz się.
Nie wiem. Kartę?
Karty nie mamy. <laughs> No.
Serio? No nie no. Muszę zmieniać numer? Serio nie wzięliście tej karty?
No nie.
Mogliście chociaż to zrobić.
Czekaj, zadzwonić do ciebie?
Nie, no. Jagódki, zjedz sobie.
Szofer, dla ciebie.
Jak zjesz?
To twój nowy telefon.
Tak.
Zadbaliśmy o ciebie.
Podoba się nowy telefon?
Ale to kit jakiś, nie?
Nie, serio. Wiesz, jaki to w ogóle model jest?
No, o kur...
Zobacz, czy to nie atrapa.
Serio?
No serio, serio. Działa?
Nie działa.
Piszę coś.
Wyświetla się logo?
<laughs> Piszę coś. Nagle jeb na ziemię!
O, działa.
<laughs> Nie.
Zobacz, to nie jest atrapa.
Pan Kruszwil mi też rozwalił telefon, ale ja nie dostałem nowego.
<laughs> Też w to zamieszany byłeś?
Nie.
<laughs> No jejku.
Dowiedziałem się w sumie... Kiedy się dowiedziałem?
Co, spodziewałeś się czterech stówek tylko?
Spodziewałem się, że dacie mi w ogóle mój, no nie?
Piszę tam język polski. Gratuluję, szofer. I film uważam za udany, ponieważ szofer spodziewał się, że wysadziliśmy atrapę. Później spodziewał się, że dostanie czterysta złotych, a na końcu wyszło, że ma teraz telefon o wartości pięć tysięcy złotych.
Gdzie na? Kurde, nie wiem co powiedzieć. Aż mi głupio.
Od pana Kruszwila najlepsze prezenty. Także do zobaczenia, widzimy się już jutro o godzinie piętnastej trzydzieści.
Ja też chcę.